Dzisiaj specjalnie dla tych wszystkich, którzy odwiedzą Będzin. Zagrały już takie zespoły jak For Dreamers, czekamy na zespół Big Cyc i taka wisienka dzisiejszego dnia, czyli koncert Kasi Kowalskiej. Oczywiście to pierwszy dzień urodzin, nie kończymy, a jutro kolejny dzień, również gwiazdy z najwyższej półki, więc myślę, że każdy, kto ma chwilę wolnego czasu, musi koniecznie przyjechać do Będzina. Oprócz tego, jak co roku, moc różnego rodzaju atrakcji, gier, zabaw dla dzieci, mnóstwo ciekawostek, takich, gdzie myślę, niezależnie od tego, czy ktoś jest troszeczkę młodszy, czy troszeczkę starszy, na pewno w Będzinie znajdzie coś dla siebie.
dwudziestej drugiej pokaz cichych sztucznych.
Pokaz cichych sztucznych okni. Wychodzimy troszeczkę naprzeciw tym wszystkim miłośnikom zwierząt, którzy argumentowali, że no, nasi naj, no może nie najmniejsi, ale nasi pupile czasami troszeczkę trudniej to znoszą, więc ukłon w ich kierunku, stąd też pokaz cichych sztucznych okni, ale myślę, że taki, który nadal zapiera dech w piersiach.